I'm looking for a I need a I need a
Haha, moi drodzy, Husqvarna T trzysta i. Piękny sprzęt. Idziemy się przejechać, zobaczymy, jak to chodzi. Muszę się przyznać szczerze, że chwilę nie jeździłem jakimś crossem, który podaje trochę bardziej. I to jest to piękne. Jezu, jak to... No, powiem wam szczerze, że czuć respekt. O, jakie to... Ale tu wyrywa. <laughs> No, moi drodzy, powiem wam, że to już jest coś pokroju tego typu, że jak na tym Bartonie śmiało mi się jeździło, tak na tym jestem taki troszeczkę <laughs> niepokor-, no pokorniejszy jest dobrym słowem, ale fajne. Mi się zawsze podobało to, że tu nigdy mocy nie brakuje w tych sprzętach. To jest coś pięknego. Nie widzicie, no. <laughs> Jak tak Bartonem pojeździłem, to Barton by tak nie zrobił. A tutaj bez najmniejszego pierdnięcia. Ale to jest, ja pierdykam. Za to kocham te sprzęty. Moi drodzy, no to jest coś, coś pięknego. No i patrzcie się, normalnie sobie prykacie i cokolwiek, gdziekolwiek by się działo, to takim demonem naprawdę to jest milisekunda <laughs> i was nie ma. Ja uwielbiam trzysta, muszę kiedyś w końcu kupić, ale, ale powiem wam szczerze, że będę chciał zakupić i trzysta na gaźniku, i na wtrysku, bo wiecie, no fajnie, ja lubię doświadczać takich rzeczy.
Ale to jedzie! Aż mi w tej kufajce zimno. I to jest takie no mega komfortowe. Ogólnie jestem z tych ludzi, wiecie, którzy lubią mieć zapas mocy, a tutaj tej mocy, tutaj tej mocy naprawdę, naprawdę nie brakuje. <laughs> Przejedźmy się tym szlakiem, na którym jeździliśmy blasterem. Bo tu można było takim sprzętem naprawdę lecieć na jednym kole. I to bez <laughs> najmniejszego problemu. Wiecie no, ja też nie chcę chłopaczkowi sprzętu. <laughs> Jakby to brzmiało, nie chcę go zajechać, a na tej Husqvarny taka jazda to jest... O! I patrzcie się, lekko, lekko popuściłem sobie lewą rękę i już mi spod dupy uciekł. O jest. Jest, uwielbiam. A działa na dwa paluszki. Na ciepłym. No i patrzcie się. Przejedźmy sobie którąś góreczkę. Ogólnie sprzęt jest na sprzedaż, więc gdyby ktoś chciał, to wiecie. <laughs> To czymś takim to by trzeba było naprawdę jakieś mocne hard enduro robić. Bo do tego sprzętu wszystkie te ścieżki tutaj. To widzicie takie... No takie no nic no. On tu po prostu sobie normalnie jedzie. Ale powiem szczerze wam, że nie jeździłem faktycznie chwilę. Chwilę nie jeździłem i już mi się prawa ręka od gazu spompowała. A to jest coś pięknego. No moi drodzy, no teraz idzie zima, tak więc nie będziemy szaleć <laughs> z krosem. Ale to jest zajaweczka, z której naprawdę współczuję ludziom, którzy, którym przechodzi. Jezu, piąty bieg i to takie no, tu jest tyle mocy, że to jest bez znaczenia. Haj, jak wy jedziecie? On i tak pojedzie. To jest tak jakbyście, nie wiem, no, na jakimś autem, które ma siedemset osiemset koni. To który bieg to i tak jedzie, to i tak czuć, wiecie, cios. Ciężko mi to opisać słowami, ale no coś pięknego, zwłaszcza to jest endurówka, wiecie.
Sprzęt przystosowany do jakichś fajniejszych terenów. Tylko że tutaj jest zauważone, <laughs> zauważone, przepraszam, ale można zauważyć, że proszę Państwa jest tutaj z tyłu dziewiętnaście cali, a nie osiemnaście. Nie wiem dlaczego sprzęt ze Szwecji przyjechał. No cóż, że ze Szwecji, ale no taka prawda. No ale patrzcie, się pojedzie na te góreczki. Jeszcze za lekko sobie tuptam w nich. No ale patrzcie. Który podjazd? Już to wszystkie podjedzie. <laughs> To jest no przepiękny sport. Jak się ma takie sprzęty. <laughs> Ale tutaj no, wiecie co? Jak ktoś nie jest jakimś super riderem, no albo, no wiecie, no doświadczenie ma słabe. Ja nie jestem riderem, ale chwilę już jeżdżę. No to inaczej się czuję, a inaczej ktoś się poczuje, kto jeździ krótko. Ale to jest fajne. Tak sobie pojeździłem tamtym, teraz tym, to ja pierdykam. Co, jedziemy na tą góreczkę? Znaczy dołek, chodź. Ale opona nie klei tak jakoś super mocno, bo widzicie, muskam gazem i nie ma traction. <laughs> Nie wiem, jak po tych chłopach przejeżdża, że oni to chyba na jednym kole jakoś biorą. O! Było. Nie fajnie, nie fajnie było. Oj tak, ludziska.
Dobra. Żadnego kranika. Nic nie trzeba zakręcać. To jest no coś pięknego. Tylko jak to się gasi, żeby to zgasło? A, samo gaśnie. No <laughs> Jezu, ale emocje. Coś pięknego. Ale patrzcie się na to. Gasicie? Jezu, uwielbiam to w tych dwusuwach. To odpalanie jest po prostu, no takie wiecie, no jedziecie, gdzie zatrzymacie się pod górką. Przed górką, przepraszam. I się nie dygacie, że, że wam zaraz sprzęt nie dojedzie. I to jest takie, że to wstaje. Jezu, tak, no wiecie, no ja jeszcze nie znalazłem minusa w trzysecie. No sam osobiście nie miałem, dlatego też tych minusów, wiecie, no nie znam. <laughs> Ale jak sobie kiedyś kupię, myślę, coś wyjdzie. Nawet tak chodzi o samo spalanie, to jest piękne, moi drodzy, bo to pali naprawdę całe nic. I mówię poważnie, trzysta w dwusuwie jest bardzo oszczędnym, jeżeli to dobre słowo, sprzętem. Tu jakaś droga? <laughs> Nie, myślałem, że to jest droga. Myliłem się. <laughs> Jedzie mój kamerzysta, moi drodzy. Jak się spisze chłopaczek, to dostanie awans na pełen etat. Umowę. Czemu ci M R F-a nie dali?
Linka gazu chyba walnęła.
Wpis, ja myślę, coś się stanęło i przyjadę po niego. Moi drodzy, tak więc tak wygląda sprzęt. Husqvarna T trzysta i. Jestem strasznie zajarany. Koleżka ma Husqvarnę T F E, przepraszam, F C trzysta pięćdziesiąt. Świetnie się prowadzi, natomiast jest to w czterosuwie, no i ma pięć biegów. A to jest, moi drodzy, trzysta w dwa T. I Boże święty, jak to jedzie. To jest naprawdę, ja no jeździłem już na <laughs> wielu sprzętach, że tak powiem, ale zawsze trzysta w dwusuwie ma takiego jadu, wiecie, że nieważne jaki byłby podjazd, to zawsze fajnie pod górkę jedzie i to jest no coś pięknego, nieważne który bieg, ten sprzęt wstaje. Tak samo jak chodzi o odpalanie, klikacie guziczek i to zawsze trybi. Naprawdę kupujcie dwusuwy, nie żadne czterosuwy. Co moi drodzy jeszcze mogę ciekawego powiedzieć? No co mogę powiedzieć? Piękna miejscowa, to na ten sprzęt, no niestety, ale stety. To miejsce nie wystarcza, bo tu powinniśmy latać po jakiś naprawdę gruby hard enduro, bo to jest, no mówię, tu jest moc, tu już w tego typu sprzętach zawsze nas ograniczają możliwości. Wiecie, nie sprzęt, a technika. To jest najlepszy opis tego sprzętu. Nie sprzęt, a technika i tyle, bo to już jest, wiecie, to już jest szczyt. To już możecie sobie, wiecie, kupować lżejsze rzeczy, jakieś karbony zakładać, z jego karbon, zapraszam serdecznie. Natomiast no tutaj no naprawdę nie ma co robić. No co bym zromieniu, to tą oponę z tyłu na te dziewiętnaście, na osiemnaście cali, przepraszam, bo ciekaw jestem, czemu ktoś to dziewiętnaście założył. To mnie bardzo zastanawia.
Nie wiem, może komuś się spodobała oryginalna felga, może była więcej warta niż te, nie wiem, nie mam pojęcia. No ale myślę, że to no, no mnie sobie się nie przeszkadza. To jest jakieś zawodnika, wiecie, jakiś zawodnik by to pewnie poczuł. Natomiast mi to tam koło cycka lata, że tak powiem. Moi drodzy, a teraz słowem zakończenia, bo to miał być taki krótki test, natomiast wiecie, chcąc nagrać porządny test, trzeba gdzieś w górę zabrać, a ja korzystając z życzliwości użyczenia tego wypasa przez właściciela, pozdrawiam serdecznie, chciałem się nim przejechać, zobaczę jak to jest i zdać wam taką szybką, krótką relację, bo wielu z was wiem, że jest takich zawodników jak ja, po prostu siadacie sobie jeździcie, a nie każdy z was, wiecie, jeździ po zawodach i tak dalej. Kupujcie, jak macie możliwości, kupujcie, ale tu już no po prostu no, trzeba myśleć, to jest sprzęt, do którego trzeba mieć respekt, bo tu wiecie, tu was zakręcie pociągnie, zamyślicie się i tyle, to jest jak wiecie, no jak strzał z łuku, ciężko mi to opisać. Tak więc moi drodzy, dziękuję za oglądanie i widzimy się za tydzień, albo w środę, albo w niedzielę. Siemaneczko, yo, ciao, ciao!